Turu! Turu!
Słoń Benjamin.
Turu!
Zakochany Benjamin.
<laughs> Macie zamiar występować w cyrku?
O, tak, ja bym bardzo chciał. <laughs>
A co, przyjechał do nas cyrk?
Zgadłeś, dziś rano stanął na placu za miastem.
O, chodź Otto, zobaczymy, co potrafią cyrkowe zwierzęta.
Ach, co za bzdury! <laughs> Witajcie, przyjaciele. Zaraz wam pokażę, jak wygląda prawdziwy cyrk. Hip, hip, hip! I co powiecie? Było całkiem nieźle, prawda? <laughs>
I raz, i dwa.
Chwileczkę! Błyskawiczne zdjęcie. Dziękuję.
W porządku, już gotowe. O!
O! O! Musicie koniecznie pomyśleć o nowym namiocie.
Niestety nie mamy pieniędzy. Ostatnie występy nie przyniosły nam zysku.
Spróbuję to naprawić, szefie. Przyniosę drabinę i mocny sznurek.
Jesteście wspaniali! Napiszę o was świetny artykuł do gazety.
No cóż, postaramy się nie rozczarować czytelników.
Teraz proszę mi opowiedzieć wszystko o waszym cyrku.
O! O? Jejku, słyszysz, jak grają?
Tak, tu się dzieją niezwykłe rzeczy.
Hej!
Nasze zwierzęta tak nie umieją.
O, to
A, jaka piękna słonica.
Cześć! Może chcecie przyłączyć się do cyrku?
O!
O, dziewczynka!
O, dziewczynka!
No jasne!
Twoja sztuczka jest świetna. Chciałbym umieć chodzić po piłce.
Wolałabym chodzić po linie, ale nie mamy siatki ochronnej. Przy okazji jestem Carmen.
Jestem Otto.
A to jest Maruszka.
Maruszka, jakie piękne imię. Jestem Benjamin.
No.
Beniaminie, co się stało z twoją trąbą?
A co się miało stać?
Chodź, Otto, spróbujemy.
A? He, widzieliście, przyjaciele? Nasz olbrzym się zakochał. Ha! Mnie się to nie zdarza.
O, Lola! Jestem słodka Lola!
Co? A, Lola! Co za śliczne imię!
A teraz spróbuj sam. Bardzo dobrze.
Ale to trudne.
Całkiem nieźle jak na pierwszy raz.
Brawo! Masz talent!
Cześć, cześć! Chciałabym przedstawić pana Beniamina z Zoo w Newtown i jego przyjaciela Otto.
Witam.
O, gadający słoń! Będę zaszczycony, jeśli zechce pan być naszym honorowym gościem wieczoru. Oczywiście ty też, Otto.
Jasne, że przyjdziemy.
Bardzo się cieszę. Już nie mogę się doczekać wieczoru. A wy na arenę. Hop, hop!
Czas na próbę.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Carmen jest bardzo miła i zna świetne cyrkowe sztuczki.
Chciałbym pochrupać cukier razem z Maruszką.
<laughs> Panie Beniaminie, Otto, wyglądacie, jakbyście byli w siódmym niebie. <laughs> A może wymyślicie jakąś cyrkową sztuczkę dla waszych nowych znajomych? Na przykład piramidę ze zwierząt? Na pewno zrobiłaby wrażenie.
Tak!
Nie wiem, a jeśli się nie uda?
Pomalujemy pana i będzie pan klaunem, a wszyscy pomyślą, że błędy są częścią występów. Do zobaczenia w zoo! Na razie!
A! Jaka szkoda, że nie mam takich ładnych, kolorowych piórek jak papuga. Widzę, że podoba ci się ta kaczka. Krucza zasada numer 1. Dobrze ułożone pióra są ważniejsze niż kolor.
Wow! Wow! Wow!
O, stary, z nim nie wygrasz.
Tak, udało się! Maruszko, co ci jest, kochana? No co? Tatusiu! Tatusiu!
Co się stało?
Maruszka jest chora.
O nie, już idę.
Tak ma wyglądać.
Oj.
No, przeskoczycie przez szarfę, a potem wskoczycie na ramiona kolegi. No już!
Oj.
Ależ nie tak, musicie skakać.
Ojej!
No i jak wasza cyrkowa sztuczka?
Ech, nie chcą skakać. Jeszcze wyjdę na głupka.
Może spróbuj ich skusić jakimś smakołykiem.
Haha, dziękuję, panie dyrektorze. Świetny pomysł.
Turu, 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 turu.
Turu!
Co się z nią dzieje?
Nigdy nie miała takich czerwonych plam. Chyba złapała jakąś poważną chorobę.
Turu!
Zadzwonię po weterynarza. Maruszka nie może występować. A to znaczy, że nie mamy żadnej atrakcji.
Tato, jasne, że mamy.
Kto złapie truskawkę? O, nie wszyscy naraz.
A co wy na to? Musicie skakać pojedynczo.
Świetny pomysł, Otto. Podoba mi się.
A?
Teraz możemy zacząć ćwiczyć.
Hej, to był mój pomysł.
Przykro mi, ale musimy ćwiczyć. Nie mogę się zbłaźnić przy Maruszce.
Ale jesteś.
Przerwa skończona. Wracamy do prób. Jak mam utrzymać truskawki i obręcz? Otto! Otto!
Droga Carmen, Benjamin chce ćwiczyć sam, żeby wypaść jak najlepiej w oczach Maruszki.
Otto!
Ha. Chciałbym, żebyś mnie nauczyła chodzić po piłce.
Nie gniewaj się!
Tak, tak. Już idę.
<laughs> Chciałbym, żebyś mnie nauczyła chodzić po piłce. I to ma być wyznanie. Ja spróbuję z kwiatami. Kiedy śliczna Lola ujrzy kwiat, od razu wpadnie mi w ramiona. A! Oburzające!
Jak mam sobie poradzić? Nie mogę trzymać truskawek i obręczy.
Od początku o tym wiedziałem.
Otto, możesz mi pomóc?
I razem wykonamy sztuczkę?
No jasne.
Dobrze.
Toro!
Dobrze, spróbuj jeszcze raz.
Nareszcie mogę chodzić po linie. Otto będzie zdziwiony.
Otto? Aha. <laughs>
Ach, zaraz sprawdzimy, jak ciężko ćwiczyli nasi panowie. A, co to? Otto napisał liścik do Carmen. No cóż, ciocia Karla zabawi się w posłańca dobrych wiadomości.
O!
Uważaj, kochanie! Dosyć. Żadnego chodzenia po linie. Przykro mi, ale to jest zbyt niebezpieczne.
Ależ tato!
Och, skarbie. Bingo bongo, musisz nam pomóc. Koniecznie potrzebujemy atrakcji na dzisiejszy występ.
O, mogę zgiąć szynę kolejową i podnieść traktor jedną ręką.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Znajdę kawałek szyny.
W porządku, szefie, a ja założę kolorowe światełka.
Witajcie na próbie generalnej.
Sztuczki ze zwierzakami.
Zaczynamy występ.
Ha!
Rocky, hop!
Ha! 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 Brawo!
Sensacja!
Nagrodę dostaniesz potem.
Ringo, hop!
O!
O! A!
A teraz Rudasek, hop!
O!
Brawo! Brawo!
Niesamowite!
Brawo!
Brawo! Brawo! Jest dużo lepiej niż myślałam.
Dziękuję. Proszę pani, niech nas pani przebierze za klaunów, na wszelki wypadek.
A! Słyszeliście? Ten podstępny olbrzym też się chce przebrać za klauna! Przecież to był mój pomysł! Mam nadzieję, że w cyrku wyjdzie mi lepiej.
Koniec!
Bardzo dobrze, akurat na czas. No, Bingo Bongo, uważaj!
Wszystko w porządku, szefie. Naprawię raz, dwa.
Ale zaraz rozpocznie się przedstawienie. Co teraz zrobimy?
<laughs> Dobrze, że tu jestem. Przynajmniej ja uratuję przedstawienie. Przed wami Gulivano! Jedyny na świecie klaun akrobata w specjalnym programie dla najdroższej Loli!
Ona się ze mnie śmieje. <laughs> Wiedziałem, że będę śmieszny.
Prosimy wchodzić, panie i panowie. Dziękujemy. Wspaniale.
Cześć, cześć! Co słychać?
Komplet widzów dzięki pani.
Sensacja!
Katastrofa! Nie mam konferencjera, ani Maruszki, ani bingo bongo. Ludzie zażądają zwrotu pieniędzy.
Niech pan nie panikuje. Pan Benjamin i Otto uratują wasz program swoją wspaniałą sztuczką ze zwierzakami.
Sztuczka ze zwierzakami? Cudownie! Na co czekamy? Chodźmy szybko na arenę.
Ale co się stało z Maruszką?
Nie wiem, nie wiem, panie Beniaminie, weterynarz ją zbadał i też nie wie, co jej jest. A teraz występ musi się odbyć.
Powodzenia!
Cześć.
Cześć, cześć! O, głowa do góry, mała. Pan Benjamin i Otto przygotowali świetny numer. A twoja sztuczka z piłką jest wspaniała.
Och, wolałabym chodzić po linie, ale tata nie pozwala. Nie mamy siatki ochronnej.
Nie macie siatki? Jeśli tylko o to chodzi, ciocia Karla znajdzie rozwiązanie. Idź i szybko przygotuj się do sztuczki z liną.
Tak się cieszę.
I jeszcze mam coś dla ciebie.
O! Dziękuję bardzo.
Cześć, cześć! Czy to straż pożarna? Mówi Karla Kolumna. Mam dla was wyjątkowe zadanie.
Witam was serdecznie, panie i panowie! A teraz wystąpią artyści z Newtown! Przed państwem słoń Benjamin!
O, to
Patrzcie, ale dużo ludzi.
Chyba sobie nie poradzę.
Trema to rzecz normalna, dzieciaku. Jak wyjdziesz, szybko minie. A teraz wszyscy na arenę.
Więc chodźmy! Turu!
Trzymam za was kciuki.
A teraz...
Zdumiewająca sztuczka ze wspaniałymi zwierzakami!
Rocky, hop!
Jaki piękny zwierzak! O tak piękny!
No.
I Ringo! Hop! O!
Witaj! Jesteś!
Rudasek! Beniaminie!
O, o, o. Turu!
<laughs> Teraz już wszystko rozumiem. Maruszka się zakochała. Znakomicie, panie Beniaminie.
Brawo, brawo! Brawo!
Byliście świetni.
Tak myślisz?
A teraz na najwyższej linie piękna Carmen!
Powodzenia!
Do zobaczenia.
Nasz Otto i cyrkowa księżniczka. Ach, czarujące. O! Aha, pan komendant ognisty, przybył pan na czas.
W porządku, do roboty, panowie.
Powodzenia, moja droga.
Uwaga!
A teraz zobaczycie państwo niezwykły numer, który Carmen wykona dla was po raz pierwszy w życiu.
Świetny pomysł!
Turu!
A! Skończyli program beze mnie!
Halo, halo!
A, panna Lola! Co mnie obchodzi publiczność? Najpierw muszę zadowolić swoich prywatnych fanów. <laughs> A teraz zobaczycie Gulliwano! Słynnego sztukmistrza. <laughs> O, dziękuję za pomoc. Czy chciałaby pani zostać moją asystentką, panno Lolu?
Sensacja, Bingusiu Bongusiu! Zasłużył pan na specjalne podziękowania w moim artykule.
Nie ma znaczenia. Przedstawienie skończone. Będę mógł kupić nowy namiot i siatkę ochronną dla mojej Carmen. A gdzie ona jest?
Tam, drogi Pepilo. Lepiej im nie przeszkadzać.
Pani Karla mi dała.
O!
Jutro ruszamy dalej.
Co? Już jutro?
Mhm. Ale wrócimy z nowym namiotem i wtedy poćwiczymy na piłce, chcesz?
Jasne.
Turu.
Napiszę ci, kiedy znów tu przyjedziemy.
Ja też napiszę, obiecuję!
Turu, tururu!
No jasne, że się jeszcze spotkamy. Nie mogę się już doczekać. Do zobaczenia!
Cześć, na razie!
Cześć, na razie! Turu!
Do widzenia!
Ach, czy ten gadający słoń zawsze mi musi przerywać słodki sen? Ach. Lola! Hej! O, opuściła mnie! O nie, nie zapomnę jej do końca swego życia! Teraz już zawsze będę nieszczęśliwy! O, o! <laughs> A! Moja piękna sąsiadeczka! Może zjemy razem śniadanko, ślicznotko? Pa, pa!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Stanisława Dziedziczak. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Dariusz Odija, Anna Apostolakis, Michał Bukowski, Jacek Jarosz, Agata Gawrońska-Bauman, Jacek Kopczyński, Beata Jankowska-Cimas, Agnieszka Kunikowska, Katarzyna Tatarak, Jan Kulczycki, Krzysztof Strużycki i inni.